Dwóch kolegów ma odpowiednio zbiory zadań z matematyki. Z matematyki. Pierwszy ma sześć takich zbiorów, drugi ma osiem. Postanowili sobie nawzajem pożyczyć i każdy każdemu pożyczy trzy książki. Na ile sposobów mogą to zrobić? Pierwszy z tych kolegów ma sześć zbiorów i pożycza trzy. No nie może dwa razy tego samego zbioru pożyczyć, czyli bez powtórzeń. No i skoro pożycza trzy książki, to nie ma znaczenia, w jakiej kolejności będzie te książki pożyczał, czyli bez zwracania, to znaczy bez powtórzeń i kolejność nie jest ważna, czyli są to kombinacje, czyli ten pierwszy kolega ze swojego zbioru książek może wybrać, wybiera trzy spośród sześciu książek. I ponieważ drugi kolega mu wymieniają się książkami, to drugi kolega też wybiera ze swojego zbioru ośmioelementowego trzy elementy do wymiany. No i to jest wszystko. sześć po trzy, sześć razy pięć razy cztery przez jeden razy dwa i razy trzy. I drugi osiem razy pięć razy siedem i razy sześć przez jeden razy dwa i razy trzy. dwa, trzy z szóstką, dwa, trzy z szóstką, czyli jest dwadzieścia razy pięćdziesiąt sześć, czyli tysiąc sto dwadzieścia różnych sposobów.